Za czterdzieści dni mały chłopiec podejdzie do swojego taty, tak jak to mali żydowscy chłopcy robią od kilku tysięcy lat. I wieczór paschalny zapyta swojego ojca: tato, dlaczego ta noc różni się od wszystkich innych nocy? Dlaczego ta noc jest najbardziej niezwykłą nocą w ciągu roku? Dla nas, chrześcijan, to pytanie jest dokładnie takie samo. Za czterdzieści dni noc, która nas czeka, będzie nocą, która wszystko zmieniła. To będzie o tyle szczególna noc, że to będzie trójnocna noc. Taka noc, która będzie trwała przez trzy noce. Chcemy przez czterdzieści dni przygotować się do tego wieczoru. Chcemy się przygotować, żeby na to pytanie potrafić odpowiedzieć, dlaczego ta noc jest tak różna od wszystkich innych nocy. Za czterdzieści dni będziemy wspominać noc, która otworzyła nam drogę, która do tej pory była zamknięta, drogę, której nie mógł otworzyć żaden człowiek. Otóż ta noc otworzyła nam drogę powrotu do raju. Sprawiła, że od tamtej nocy, od tej długiej, trójnocnej nocy, możemy wszyscy z powrotem wejść do raju. Dzisiaj w Środę Popielcową, kiedy kapłan będzie nam posypywał głowy popiołem, to wypowie słowa: z prochu jesteś i w proch się obrócisz. I oprócz tego, że jest to pewne przypomnienie o znikomości naszego życia i takie wezwanie do tego, żeby nie żyć marnie, żeby się szybko nawracać, bo czasu mało, to to jest też obietnica i zapowiedź, że wzięliśmy się z ziemi rajskiej i że do raju mamy wrócić. Ten proch, o którym jest tam mowa, to jest proch ziemi rajskiej. Dzisiaj, kiedy zaczynamy Wielki Post, to Kościół nam obiecuje, za czterdzieści dni chcemy wrócić do raju, bo została otworzona droga. Była zamknięta, stały tam cheruby, trzymały ogniste miecze i nie dało się wrócić. Ta noc, którą będziemy wspominać za czterdzieści dni, sprawiła, że drzwi się otworzyły, że wszyscy możemy wrócić do raju.
Za czterdzieści dni chcemy wejść do raju po to, żeby spotkać tam Adama, żeby zobaczyć człowieka jeszcze sprzed grzechu pierworodnego, żeby zobaczyć Adama, na którego barki nie włożono jeszcze całego ciężaru cierpienia, zła, a przede wszystkim śmierci, która z tym grzechem była związana. Jest tylko jeden sposób, żeby to zrobić, bo jest tylko jeden, który może nam pokazać, jak wyglądał Adam przed grzechem pierworodnym. Tym kimś oczywiście jest Chrystus. I chciałbym, żebyśmy przez te czterdzieści dni przeszli z Nim Jego drogę do doskonałości, Jego drogę do pełni człowieczeństwa. Żebyśmy zobaczyli, jak naprawdę może wyglądać człowiek, jak naprawdę my możemy wyglądać wtedy, kiedy jeszcze byliśmy w raju, wtedy, kiedy jeszcze nic się nie popsuło. Chciałbym Was bardzo serdecznie zaprosić, żebyśmy przez ten wielki post aż do Niedzieli Palmowej razem z Chrystusem przeszli najważniejszą drogę Jego życia, czyli drogę krzyżową. Chciałem Was zaprosić na czternaście spotkań, na czternaście stacji, w których można zobaczyć, jak Bóg wykuwał najdoskonalsze człowieczeństwo. Te stacje będą troszkę inne od tych, do których jesteśmy przyzwyczajeni, dlatego że oprócz normalnej drogi krzyżowej, którą wszyscy znamy z Kościoła, jest jeszcze droga krzyżowa składająca się z czternastu stacji, tak zwana droga biblijna. To jest droga krzyżowa, którą Jan Paweł drugi i Benedykt szesnasty bardzo często odprawiali w Koloseum. To jest droga oparta tylko i wyłącznie na Biblii. Są tam wydarzenia od Ogrójca aż do pogrzebania Chrystusa. Chciałbym, żebyśmy na te czternaście stacji spojrzeli, żebyśmy w każdej z nich zobaczyli Chrystusa. Zobaczyli to, co naprawił w człowieczeństwie i to, do czego nas zaprasza, żebyśmy my również naprawili w naszym człowieczeństwie. Zapraszam Was, żebyśmy przez te czternaście stacji tutaj w Jerozolimie przeszli razem z Chrystusem drogę do całkowitej pełni. Po to, żeby nam również za czterdzieści dni taka sama pełnia się zdarzyła.